Witam serdecznie na kanale Czaja. Dotarła do mnie paczucha z kanału Agnieszka Sulejówek Sprząta Lasy, na który serdecznie zapraszam. Agnieszka robi bardzo dobrą robotę, kawał bardzo dobrej roboty, sprzątając lasy w swojej okolicy. W opisie tego filmu zostawię Wam link do jej kanału, zapraszam serdecznie. A ja biorę się za rozpakowywanie tej paczki. Zobaczymy, co takiego się w niej kryje. Mam nadzieję, że dobrą stroną otwieram. Chyba musimy tak przekręcić. Pierwsze zawiniątko. Pompka samochodowa. Nie działa, ale to nie problem. Zobaczymy, co jej dolega. Pewnie tłoczek trzeba poprawić. Super, przyda się. Koszyczek będę miał na... O, dwa. Na gadżety przy rozbiórce. Zobaczmy kolejne zawiniątko. O, to jest coś dla mnie. Dwustronny śrubokręt. Jak widzicie, pękł.
Ale nie będę miał problemu z naprawieniem tego. Fajnie, fajnie, będzie zabawa. Kolejny stary śrubokręt. Drewniany. O, z podbijakiem. Też do odrestaurowania. Będzie co robić w zimowe wieczory. Dziękuję, Agnieszka. Wiesz, że lubię takie narzędzia bardzo. Lejek też się przyda. Trzonek do siekiery. Niedawno ze złomu przywiozłem sobie dwie siekierki. Nada się idealnie. Spójrzmy, co jest dalej. Kluczyk do wiertarki. Tego nigdy za wiele. Lampka warsztatowa. Coś w tym stylu. Z magnesem. Bardzo przydatna rzecz przy pracy przy samochodzie. Działa! Super, dziękuję, Agnieszka. Rączki do pilników albo śrubokrętów, albo piłki ręcznej. Ta może być. Chociaż bardziej mi to wygląda na pilniki. Przyda się. Tutaj jakieś takie narzędzie. Widać, że wiekowe. Tu jest ostrze. To jest jakiś skrobak, coś takiego. Ale widać, że jest to bardzo stara rzecz. Dziękuję. I tu mamy też jakieś narzędzie. Z tej strony wygląda jak łyżka, ale nie rozpoznaję go. Jak macie pomysł, to dajcie znać w komentarzach. Kolejne zawiniątko. Ściski. Bardzo przydatna rzecz. Z tego na pewno skorzystam i to w niedługiej przyszłości. Trzeba będzie troszeczkę odrdzewić. Bardzo fajna rzecz. Naprawdę bardzo fajna rzecz. Przyda się przy spawaniu, czy też przy klejeniu drewna.
Zobaczmy, co my tu mamy dalej. O, młoteczek i siekierka. Fajna, fajna. Nie jest mocno zużyta, sklepana. No, już wiem, skąd jest ten trzonek. Co prawda odwrotnie to idzie. No, to będzie jedna całość do odrestaurowania. Super, dziękuję Agnieszka. Młoteczek pół kilograma. Też oczywiście się przyda. Zobaczmy, co jest dalej. To przesunę troszeczkę dalej. Wow, no to jest klucz hydrauliczny. Brakuje tylko nakręteczki. Produkcji radzieckiej. Przyda się. Mam gdzieś chyba w zapasie ze dwie takie nakrętki. Nie wiem tylko, czy skok gwintu będzie pasował. Do uratowania bez problemu. Dłutko. Widać, że swoje przeszło. Ale to też jest do zrobienia. Taki aluminiowy zaczep. A, już wiem, od czego to było. Od lampki takiej przykręcanej do stołu najprawdopodobniej. Tu się wkładało lampkę, kontrowało śrubką. I madełko. Ręczne. Sprawne. Fajna rzecz, nie mam takiego, a czasami się przydaje. Super. Zobaczmy, co jest dalej. Kolejne zawiniątko. Rączka od czegoś. Wow. Pilnik. Tego u mnie nigdy za wiele. Super.
Edelstach. Wygląda jak łyżka do butów, ale nie wiem, co to jest. Jeżeli wiecie, napiszcie proszę w komentarzu. Wykonane z aluminium. Dobra, odkładamy. Zobaczmy dalej. Szczerze mówiąc, to nie wiem, do czego to służy. Jedno jest pewne, jest to na pewno stare. Nie mam pomysłu. Jak ktoś wie, dajcie proszę znać. I zobaczmy dalej. Takie mniejsze zawiniątko. O kurczę, ale śruba. Wygląda jak literka A. No to już na pewno ma swój czas. Wrzucę to do octu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po kąpieli. Magnetyzer. Remagnesowanie i magnesowanie. To jest bardzo dobre do bitów, do wkrętarki. Super, dziękuję Agnieszka. Co my tu mamy dalej? O, śrubokręt. Philips USA. Fajny, bardzo fajny. Kluczyk rowerowy. Przyda się na pewno. Z takim małym hakowym. Sprzęcik elektryczny. Do ucinania, zagniatania kabelków. Też nie mam, też się przyda. I kombinerki.
Już bardziej jako eksponat, bo są troszeczkę tutaj ułamane, ale na pewno patrzę, czy nie ma sygnatur żadnych. No na pewno jest to sprzęt bardzo stary i widać, że długo i intensywnie służył komuś. Dobra, na bok. Zobaczmy, co tu dalej. Śrubokręt, jeden z moich ulubionych, drewniany, do uratowania, bez problemu. Kolejny śrubokręt, Stanley. Dłuto. Też jeszcze posłuży. Osełka. Fajnie, fajnie, dzięki. O, jaka fajna piłka mała. No to będzie fajna rzecz, żeby się pobawić, wyprostować ją, bo jest krzywa, naostrzyć i dorobić rączkę. Super, dziękuję bardzo. Kolejne zawiniątko. O, no to już jest klasyka. To jest klasyka śrubokrętów. Bardzo fajny, nawet w fajnym stanie. Mam już ich trochę od Jacka Recyklera. Będę się bawił w odnawianie ich. Kolejny stary śrubokręcik. Rysik. Kurczę. Fajne. Co my tu mamy dalej? O, to jakie bajeranckie. Śrubokręt, ale jak fajnie zrobiony. Znaczy śrubokręt, no, wygląda jak śrubokręt, ale cel tego narzędzia jest zupełnie inny, podejrzewam. Fajne.
I kolejne dłutko. Też na pewno u mnie posłuży. Spójrzmy, co mamy tutaj dalej. Ostatnia rzecz. Pudełko na bok. Koperta. Bardzo ładnie zresztą zaadresowana. I zobaczmy, co jest w środku. Karteczka świąteczna. Marku, cudownych świąt, żeby kolejny rok był równie udany jak ten. Serdeczności dla Ciebie i Twoich najbliższych, Agnieszka. I ja Tobie, Agnieszko, też wszystkiego dobrego życzę w nadchodzących świętach i przyszłym roku. Dziękuję Ci serdecznie za tą paczkę. Jest tutaj naprawdę wiele rzeczy, które będą mi służyły. Nie jako tam jakiś leżak półkowy, ale będę miał się czym zająć, co na pewno zobaczycie na moim kanale. Także rozłożę to teraz, żebyśmy mogli zobaczyć wszystko naraz. Tak wyglądają prezenty od Agnieszki w całej okazałości. I tak się zastanawiałem, co to jest. To, co to. No ale zobaczcie, normalnie to jest rycerz z tarczą i mieczem. Taka metaloplastyka. Agnieszka, daj znać w komentarzach, czy się mylę, czy nie. A ja Wam wszystkim serdecznie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć.
A w kolejnym odcinku będzie demontaż takich oto zaworów. Zapraszam.